Był rok 2017, gdy astronomowie zauważyli pewną jasną gwiazdę wylatującą z Drogi Mlecznej. Gnała z niewyobrażalną prędkością 3,2 miliona kilometrów na godzinę. To niemal czterokrotnie szybciej od Słońca orbitującego wokół serca naszej galaktyki. Jeden obieg zajmuje naszej gwieździe 225 milionów lat. Ale wróćmy do kosmicznego wędrowca. Najciekawsze jest to, że poruszał się w kierunku przeciwnym do większości gwiazd podróżujących po naszej galaktyce. Co dziwniejsze, jego budowa była całkowicie odmienna. Astronomowie zdołali zidentyfikować komponenty. Były to ciężkie, metaliczne atomy. Musicie wiedzieć, że większość gwiazd składa się z o wiele lżejszych elementów. Naszego wędrowca nazwano LP40365. Poruszał się tak szybko, że dosłownie przemknął przez naszą galaktykę. Ta zawrotna prędkość dała uczonym do zrozumienia, że najprawdopodobniej obiekt został wprawiony w ruch przez jakąś kosmiczną katastrofę typu supernowa. Supernowa jest najpotężniejszą eksplozją, jaka może zajść w kosmosie. To wybuch gwiazdy. Coś takiego dzieje się po nieodwracalnych zmianach zapoczątkowanych w jej jądrze. Supernowe mogą wystąpić w dwóch przypadkach: w układach binarnych oraz w pojedynczych gwiazdach. Układ binarny składa się z dwóch gwiazd orbitujących wokół wspólnego środka. W pewnym momencie jedna z nich, zwykle bardzo gęsty biały karzeł, zaczyna pożerać materię swojego towarzysza. Po jakimś czasie, gdy złodziej skumuluje zbyt dużo gwiezdnej materii, eksploduje w formie supernowej. Równie dobrze może to być gwiazda dokonująca żywota, której paliwo się kończy. Pod wpływem stale rosnącej ilości masy spływającej do jądra staje się ono tak ciężkie, że nie może dalej opierać się własnej grawitacji. W wyniku zapadania się jądra wyzwala się monstrualna dawka energii, która kończy się supernową. Astronomowie wciąż nie mogą zrozumieć, w jaki sposób taka eksplozja mogła wprawić LP40365 w ruch. Pytań jest znacznie więcej niż odpowiedzi. Czy była to gwiazda towarzyszka z układu binarnego, którą wystrzeliła w kosmos eksplozja supernowej? A może to fragment gwiazdy, która wybuchła wcześniej? Nowe badanie wykazało, że gwiazda, która jest białym karłem, powoli obraca się wokół własnej osi. Astronomowie nie mają pewności, co to oznacza. Spekulują, że LP40365 może być odłamkiem kosmicznego gruzu, a nie faktyczną gwiazdą. Ten przemieszczający się fragment jakimś cudem zdołał przetrwać jedno z najpotężniejszych wydarzeń kosmicznych. Uczeni doszli również do innego ciekawego wniosku. Niezwykłe właściwości LP40365 mogły pojawić się dopiero po eksplozji supernowej. Mimo że nastąpiła ona błyskawicznie, budowa gwiazdy całkowicie się zmieniła.
Większość gwiazd składa się głównie z helu i wodoru, natomiast LP40365 jest inna. Tworzą ją tak ciężkie pierwiastki jak magnez, tlen oraz neon. Niewykluczone, że pojawiły się one w wyniku eksplozji supernowej. Swoją drogą wszelkie elementy cięższe od helu astronomowie postrzegają jako metale. To oznacza, że po kosmicznym wybuchu LP40365 stała się metaliczna. Jak na razie gwiazda nie ma swoich własnych planet, ale TESS, teleskop kosmiczny NASA, wypatrujący odległych planet przemykających przed swymi gwiazdami macierzystymi, które je przysłaniają, zauważył coś osobliwego. LP40365 jaśnieje i ciemnieje co niecałe 9 godzin. Może to oznaczać, że pulsuje, ale zjawisko nie jest na tyle regularne. Bardziej wiarygodnym wytłumaczeniem jest nierównomierna powierzchnia gwiazdy. W miarę obracania się poszczególne jej fragmenty oświetla Słońce, a to dobre wieści. Jak tylko astronomowie odkryją, jak szybko się obraca, zrozumieją, co się z nią stało około 5 milionów lat temu podczas supernowej. Jasnoniebieska egzoplaneta HD 189733b wygląda spokojnie i niepokojąco znajomo. Czyżby przypominała Ziemię? Ale ta powierzchowność skrywa przerażającą naturę. Podmuchy wiatrów dochodzą do 8700 km na godzinę. To siedmiokrotnie szybciej od prędkości dźwięku. Ale to nie jest najgorsze. Na planecie tej występują opady szkła oraz niebotyczne temperatury. Gwiazdy neutronowe są ultraciężkimi, zapadłymi jądrami gigantycznych gwiazd. Emitują one promienie X oraz fale radiowe. Co ciekawe, w 2018 roku astronomowie odkryli intrygujący strumień światła podczerwonego. Zdawało się ono pochodzić od gwiazdy neutronowej oddalonej od Ziemi o 800 lat świetlnych. Według najbardziej prawdopodobnej teorii był to sygnał wysłany przez dysk pyłu otaczający tę gwiazdę. Póki co nie zebrano wystarczających dowodów potwierdzających tę hipotezę. Merkury to najszybsza planeta w Układzie Słonecznym. Obiega naszą gwiazdę z oszałamiającą prędkością ponad 160 tysięcy km na godzinę, czyli jakieś 64 tysiące km na godzinę szybciej niż Ziemia. To jeden z powodów, dla których jeden rok na Merkurym trwa 88 dni ziemskich. Jest on zarazem planetą najbliżej obiegającą Słońce, a zatem gdyby stanąć na powierzchni Merkurego, gdy znajduje się w najmniejszym dystansie od gwiazdy, wyglądałaby ona na trzykrotnie większą niż z powierzchni Ziemi.
Pulsar typu Czarna Wdowa jest obracającą się gwiazdą neutronową, która pożera swojego partnera, lekkiego brązowego karła. Im więcej jego materii wchłonie, tym wolniej się obraca. Z kolei gwiazda towarzyszka, która z każdą chwilą traci coraz więcej energii, ulega stopniowemu zmniejszeniu. W gwiazdozbiorze Centaura znajduje się gwiezdny żłobek. To bardzo myląca nazwa, ponieważ miejsce to nie jest ani spokojne, ani bezpieczne. Składa się z wodoru oraz nowonarodzonych gwiazd i znajduje się w mgławicy oddalonej od Ziemi o 6,5 tysiąca lat świetlnych. Mgławica to dryfujący w kosmosie gigantyczny obłok gazu i pyłu. Gwiezdne dziecko emituje tak potężną energię, że pobliskie obłoki wodorowe jaśnieją złowrogą czerwienią. Jest ona tak destrukcyjna, że pożera mniejsze obłoki pyłu. Astronomowie widzący ten proces porównują go do topniejących na patelni kawałków masła. Odległa egzoplaneta rozmiarów Neptuna, Gliese 436b, jest latającym paradoksem. Składa się z rozgrzanego lodu. I ten lód płonie. Pełny obieg planety wokół Gliese 436, czerwonego karła, wynosi raptem 2 dni. Oznacza to, że egzoplaneta jest bardzo blisko swej gwiazdy macierzystej. Może to być również przyczyna wyjaśniająca, dlaczego jej temperatura rzadko spada poniżej 430 stopni Celsjusza. Co najdziwniejsze, na jej powierzchni występują ogromne ilości wody lodowej, znanej jako lód X. Mimo tak wysokich temperatur zachowuje on swoją lodową powłokę. Jowisz to największa planeta w Układzie Słonecznym. Jest 318 razy masywniejszy od Ziemi oraz 2,5 razy większy od wszystkich innych planet razem wziętych. Paradoks Jowisza polega na tym, że gdyby stał się jeszcze masywniejszy, zrobiłby się mniejszy. Dodatkowa masa zwiększyłaby gęstość planety, co z kolei sprawiłoby, że zaczęłaby przyciągać samą siebie. Astronomowie uważają, że Jowisz może ostatecznie zwiększyć swoją masę czterokrotnie, nie zmieniając tym samym swoich rozmiarów. DG-SAT-1 to galaktyka rozmiarów Drogi Mlecznej. Jest jednak ledwie widoczna, ponieważ jej gwiazdy są rozmieszczone bardzo daleko od siebie. Co czyni tę galaktykę wyjątkową, to fakt, że w przeciwieństwie do innych swojego rodzaju jest całkowicie osamotniona. Takie galaktyki zwykle występują w gromadach. Może to oznaczać, że DG-SAT-1 powstała w innym czasie, prawdopodobnie miliard lat po Wielkim Wybuchu. Jeśli to prawda, można ją nazywać żywą skamieliną. Hyperion, księżyc Saturna, jest jednym z najdziwniejszych satelitów naturalnych w Układzie Słonecznym. I to nie tylko ze względu na wygląd. Pumeksowo podobny głaz znaczą niezliczone kratery. Ponadto jest naładowany prądem stałym, który ulatuje w kosmos.
Około 4000 lat świetlnych od Ziemi znajduje się planeta, która sprawia wrażenie jednego wielkiego diamentu. Jest gęstsza niż jakakolwiek odkryta dotychczas i w większości składa się z węgla. Jej niespotykana gęstość pozwoliła astronomom myśleć, że węgiel może mieć tam krystaliczną postać. To oznacza, że przynajmniej jakaś jej część jest diamentem. Ceres jest najmasywniejszym ciałem kosmicznym w pasie asteroid między Jowiszem a Marsem. Kumuluje w sobie niemal 1/3 substancji tworzącej cały pas. Jest również najmniejszą planetą karłowatą, jedyną występującą w pasie asteroid oraz jedyną znajdującą się w wewnętrznym układzie słonecznym. Astronomowie czasami nazywają Jowisza niedoszłą gwiazdą. Gazowy olbrzym faktycznie ma w sobie ogromne pokłady helu i wodoru, ale jego masa jest niewystarczająca, żeby zapoczątkować reakcje termojądrowe w swym jądrze. A tak właśnie gwiazdy produkują energię. Stapiają atomy wodoru pod ekstremalnym ciśnieniem i ciepłem, tworząc hel. W wyniku tego procesu emitują również światło i ciepło. Na Jowiszu byłoby to możliwe, gdyby jego masa była 70-krotnie większa. Kosmos jest całkowicie złowieszczo cichy, ponieważ nie ma w nim atmosfery. Fale dźwiękowe potrzebują jakiegoś medium, dzięki któremu mogłyby się przemieszczać, dlatego światy z atmosferami takie jak Ziemia są zwykle dość hałaśliwe. W przeciwieństwie do swych masywnych krewniaczek, hipotetyczne mini czarne dziury mogą być naprawdę małe, nie większe od atomu. Mimo tak nieznacznych rozmiarów osiągają masę 1000 sedanów. Według jednej z hipotez tony mikroczarnych dziur mogły powstać tuż po wielkim wybuchu. Niektórzy uczeni idą znacznie dalej, sugerując, że kilka takich mini czarnych dziur mija naszą planetę każdego dnia. Co godzinę Słońce wysyła na Ziemię więcej energii niż zużywamy w ciągu roku. Choć wykorzystujemy więcej energii słonecznej niż dekadę temu, to wciąż jedynie 0,7% światowego zużycia prądu. Niewykluczone, że istnieją księżyce orbitujące wokół innych księżyców, ale astronomowie nie zdołali jeszcze potwierdzić tej teorii. Planety obiegają gwiazdy, księżyce orbitują wokół planet. Skoro tak, to dlaczego księżyce nie mogą obiegać innych księżyców, znanych również jako subksiężyce, miniksiężyce lub mikroksiężyce? Uczeni twierdzą, że mini-księżyce mogą jak najbardziej istnieć. Księżyc macierzysty musiałby być odpowiednio duży, a jego naturalny satelita odpowiednio mniejszy. Poza tym te ciała niebieskie musiałaby dzielić odpowiednia odległość. Jowisz jest najmasywniejszą planetą w Układzie Słonecznym. Oznacza to, że ma również najsilniejszą grawitację. Jest 2,5 razy silniejsza od tej panującej na naszej planecie. Kiedyś gazowy gigant rozerwał na strzępy kometę Shoemaker-Levy 9. Planeta ze smakiem wchłonęła jej pozostałości.
Gdybyśmy stali na równiku Marsa, przy stopach czulibyśmy przyjemne wiosenne ciepło, ale nasze głowy dosłownie skułby lód. Zaginione w kosmosie, dryfujące przez różne galaktyki planety opuściły niegdyś swoje gwiazdy macierzyste. Ale jedna z nich, oddalona od nas o 200 lat świetlnych, wyróżnia się na tle pozostałych. Pole magnetyczne tego ciała niebieskiego rozmiarów planety jest 200 razy silniejsze od tego, które występuje na Jowiszu. Dzięki tej potędze generuje w swej atmosferze nieustanne zorze polarne. Europa to jeden z największych księżyców Jowisza, mimo że jest mniejszy od tego ziemskiego. Co ciekawe, powierzchnię satelity gazowego olbrzyma skuwa lód. Gdzieniegdzie jest on nawet płaski, czyli można spokojnie jeździć tam na łyżwach. Metrowy aksel, który wykonalibyśmy na Ziemi, skończyłby się na wysokości 7 metrów. Z kolei prędkość lądowania byłaby taka sama co u nas. Haumea, planeta karłowata orbitująca w pasie Kuipera, ma dziwaczny, wydłużony kształt i dwa księżyce. Jeden dzień na niej trwa 4 godziny, co czyni ją najszybciej obracającym się dużym obiektem w Układzie Słonecznym. Najbardziej tajemniczą cechą jest otaczający ją pierścień o średnicy 64 km. Astronomowie wciąż nie wiedzą, jak lub dlaczego pojawił się wokół planety karłowatej. Na równiku Jowisza zmieściłoby się 11 ziem. Gdyby nasza planeta była wielkości winogrona, gazowy olbrzym byłby piłką do koszykówki. Jak dotąd Jowisza odwiedziło 9 statków kosmicznych, 7 tylko przelatywało obok, a 2 pozostałe leciały wokół niego. Najmłodszy z nich, Juno, pojawił się w okolicach Jowisza w 2016 roku. Kratery na biegunie południowym Księżyca są prawdopodobnie najmroźniejszym miejscem w całym Układzie Słonecznym. Ich podłoża zawsze znajdują się w cieniu, dlatego temperatura nigdy nie wzrasta powyżej minus 230 stopni Celsjusza, nawet w ciągu dnia. Gdyby ktoś z Was postanowił polecieć samolotem na Plutona, podróż zajęłaby około 800 lat. Najwyższa góra w Układzie Słonecznym znajduje się na asteroidzie Vesta. Szczyt wznosi się na wysokość 23 km. To czyni Rheasilvię, tak nazywa się formację, niemal trzykrotnie wyższą od Everestu. Pierścieni Saturna nie odkryto za jednym zamachem. To był stopniowy proces, dlatego też nazwano je alfabetycznie w kolejności ich odkrycia. Obecnie nazywają się D, C, B, A, F, G oraz E. Jeden dzień na Wenus trwa około 243 dni na naszej planecie. Szkoda, że na weekend trzeba poczekać aż 3 lata ziemskie. Wynika to z faktu, że dzień na Wenus jest dłuższy niż jego rok.
Na równiku Słońca zachodzą zjawiska zwane terminatorami. Katastrofalne kolizje pól magnetycznych powodują monstrualnych rozmiarów plazmowe tsunami. Fale te przedzierają się przez powierzchnię gwiazdy z prędkością 305 metrów na sekundę. Jedno takie zjawisko może trwać nawet tydzień i występuje niemal co dekadę. Podmuchy wiatru na Neptunie są najszybsze w Układzie Słonecznym. Większość z nich wieje z prędkością 2,5 tysiąca km na godzinę. Niemal każdy z takich sztormów mógłby z łatwością zmieść całą naszą planetę. 18. najjaśniejsza gwiazda na nocnym niebie, Fomalhaut, mrozi krew w żyłach. Uzyskała przydomek Oka Saurona ze względu na otaczający ją pierścień pyłu. Całość wygląda jak gigantyczna gałka oczna przeszywająca duszę na wylot. Ta przerażająca gwiazda jest ponad dwukrotnie masywniejsza od naszego Słońca, a dzieli ją od nas 25 lat świetlnych, czyli w terminologii astronomicznej wcale nie tak dużo. Mars ma dwa księżyce, Phobosa i Deimosa. W ciągu następnych 30-50 milionów lat grawitacja czerwonej planety rozerwie Phobosa na strzępy. Prawdopodobnie przybierze postać pierścienia, który będzie otaczał Marsa. Co roku w naszą atmosferę wlatują asteroidy rozmiarów samochodu osobowego. Taki intruz mógłby z łatwością zmieść małe miasteczko z powierzchni Ziemi. Wznoszący się ku atmosferze pył i dym zablokowałyby dopływ światła słonecznego, w rezultacie obniżając temperatury na całym świecie oraz zmieniając klimat. Na szczęście takie asteroidy spalają się w atmosferze jeszcze zanim zbliżą się do powierzchni Ziemi. Sygnały radiowe wysyłane przez statki kosmiczne podczas próby kontaktu z Ziemią są o wiele słabsze od żarówek w naszych lodówkach. W momencie dotarcia do naszej planety ich moc wynosi zaledwie 1 miliardową 1 miliardowej wata. Nic dziwnego, że anteny odbierające tak słabe sygnały są ogromne. Sieć NASA Deep Space Network, która je wykrywa, składa się z anten o talerzach mierzących 70 metrów średnicy. To jak szerokość boiska piłkarskiego. W 1999 roku NASA utraciła jeden z łazików wysłanych na Marsa, ponieważ jeden inżynier wykonał obliczenia w systemie metrycznym, z kolei drugi w jednostkach imperialnych. Mgławice to gigantyczne obłoki gazu i pyłu. Z czasem grawitacja zaczyna przyciągać do siebie złożone z nich zbitki, tworząc coraz większe chmurki. Pewnego dnia masa mgławicy staje się tak ogromna, że zapada się pod wpływem własnej grawitacji i formuje nową gwiazdę.
W gwiazdozbiorze Skorpiona, oddalonym o 4000 lat świetlnych, znajduje się mgławica Motyl. Rozpiętość jego skrzydeł wynosi ponad 3 lata świetlne. Jej wewnętrzna struktura należy do najbardziej skomplikowanych spośród dotychczas zaobserwowanych. Centralna gwiazda mgławicy, Biały Karzeł, płonie z piekielną wręcz temperaturą 250 tysięcy stopni Celsjusza. Oznacza to, że powstała z innej wielkiej gwiazdy, prawdopodobnie ponad pięciokrotnie większej od naszego Słońca. Białego karła otacza gruby dysk pyłu i gazu na wysokości jego równika. Niewykluczone, że dlatego wyglądem przypomina klepsydrę lub motyla. Gdyby zebrać w jedno wszystkie asteroidy znane w Układzie Słonecznym, ich łączna masa nie przekroczyłaby nawet 10% masy naszego Księżyca. W kosmosie dryfuje obłok pary wodnej. Otacza on supermasywną czarną dziurę oddaloną od nas o 12 miliardów lat świetlnych. Ilość wody zawartej w tym obłoku jest 140 bilionów razy większa niż objętość wszystkich wód na naszej planecie. Według astronomów obłok ten mógł pojawić się nieco ponad 1,5 miliarda lat po powstaniu samego kosmosu. Gwiazdy neutronowe są najgęstszymi obiektami w całym wszechświecie. Choć mają rozmiar małego miasta, to ich masa jest niemal 1,5 raza większa od masy naszego Słońca. Jedna łyżeczka materii gwiazdy neutronowej ważyłaby miliard ton. Z kolei jej grawitacja jest 2 miliardy razy silniejsza niż grawitacja na Ziemi. W 1993 roku sonda Galileo leciała tuż obok miniaturowej asteroidy. Miała 32 km średnicy, a mimo to orbitował wokół niej Księżyc o ponad 1,5-kilometrowej średnicy. Od tamtej pory astronomowie odkryli całą masę księżyców obiegających mniejsze planety. Żyjemy wewnątrz Słońca. Atmosfera gwiazdy rozciąga się daleko poza jego widoczną powierzchnię. Tak się składa, że Ziemia jest w jej zasięgu. Dzięki temu podmuchy wiatrów słonecznych tworzą tak zapierające dech w piersiach zjawiska jak zorze polarne. Wyobraźcie sobie, wygraliście członkowstwo w kosmicznej siłowni. Możecie teraz podróżować po Układzie Słonecznym i ćwiczyć, tylko że ciała niebieskie znacząco różnią się od siebie, jeśli chodzi o grawitację. Dowiedzmy się więc, czy łatwiej zbudować mięśnie na Ziemi, czy na innych planetach. Wasz statek kosmiczny zbliża się do planety karłowatej Pluton. Z każdą sekundą robi się coraz chłodniej. Nic dziwnego, Słońce oddalone jest od was o ponad 6 miliardów kilometrów. Pewnie cieszycie się, że zabraliście ze sobą termiczny kombinezon kosmiczny, prawda?
Aby opuścić statek, będziecie potrzebować pomocy maszyny grawitacyjnej, ponieważ przyciąganie na Plutonie to zaledwie 1/15 ziemskiej grawitacji. Grawitacja to siła, która przyciąga nas do Ziemi. Im mniejsza jest masa ciała kosmicznego, tym słabsze jest jego przyciąganie. Na Plutonie nie można więc uprawiać żadnych sportów, które wiążą się z bieganiem. Gdybyście spróbowali, pewnie byście odlecieli. Możecie jednak podnieść słonia. W końcu na Ziemi nie jest to wykonalne. Podnoszenie słonia ważącego 900 kg na Plutonie to jak podnoszenie 54 kg na naszej planecie. Następnym przystankiem jest Neptun. Jest on ponad 30 razy dalej od Słońca niż Ziemia. Atmosfera jest tam ciemna i zimna. Może was przytłoczyć gigantyczny rozmiar planety. Nie bez powodu nazywa się ją lodowym gigantem. Może macie dziś ochotę na uprawianie sportów zimowych? Powiedzieć, że na Neptunie panuje wieczna zima, to niedomówienie. Średnia temperatura wynosi tu mniej więcej minus 225 stopni Celsjusza. Grawitacja jest tylko o 10% silniejsza niż na Ziemi, więc nie odczujecie dużej różnicy. Planeta nie ma stałej powierzchni, więc nie będziecie mogli opuścić statku kosmicznego. Czy to, co widzę, to lodowisko? Weźcie łyżwy i kij i przygotujcie się do pokonania swoich współpasażerów. A może krótki przystanek na Uranie? To kolejny lodowy gigant, a jego grawitacja to 90% grawitacji na Ziemi. Możecie zrobić kilka pompek w statku kosmicznym, ponieważ nie wyjdziecie na zewnątrz. Grząska powierzchnia planety składa się z wody, metanu i płynnego amoniaku. Nie ma stałego podłoża, po którym można by chodzić. Ale gdybyście jakimś cudem znaleźli sposób na wyjście na zewnątrz, czulibyście się lżejsi niż na Ziemi. Jeśli normalnie ważycie 45 kg, tutaj ważylibyście tylko 40. Czy możemy to nazwać dietą urańską? Zbliżając się do Saturna, należy pamiętać o jego pierścieniach, które tak naprawdę nie są pierścieniami. Składają się one z kawałków asteroid i meteorów latających wokół planety. Masa Saturna jest tak duża, że przyciąga na swoją orbitę wiele innych ciał kosmicznych, w tym przypadku także wasz statek. Czas na kreatywne podejście do treningu. Zaplanowaliście tutaj skoki ze spadochronem. Jeśli swobodnie wpadniecie w atmosferę Saturna, osiągniecie prędkość 48 km na sekundę. Nie zapomnijcie otworzyć spadochronu, a właściwie to i tak nie dotkniecie Ziemi. Powierzchnia Saturna to czysty gaz. Ciekawostka. Kiedyś Saturn stanął na drodze powstania 10. planety Układu Słonecznego. Odłamki, które częściowo tworzą teraz pierścienie Saturna, mogły uformować planetę, ale zamiast tego zostały wciągnięte na orbitę Saturna. Zbliżacie się do Europy, jednego z księżyców Jowisza. Grawitacja jest tu tak słaba, że czujecie, jakbyście nic nie ważyli. Powiedzmy, że znajduje się tam ścianka wspinaczkowa. Może spróbujecie? Zazwyczaj sport ten wymaga dużej siły fizycznej, ale tutaj będziecie musieli dźwigać tylko 13% swojej wagi. Wspinaczka na szczyt to w tych warunkach bułka z masłem.
Wchodząc w atmosferę Jowisza, poczujecie się jak w środku chmury. Widzicie tę czerwoną plamę w lewym dolnym rogu? To dwa razy większa od Ziemi burza, która szaleje tu od setek lat. Może dla zabawy poskaczecie chwilę na skakance? Policzę do 100. Gotowi? Do startu. Start! Grawitacja jest tu super silna, 2,5 raza silniejsza niż grawitacja na Ziemi, więc prawdopodobnie nie wytrzymacie do 30. Szkoda. Pasażerowie na pokładzie statku kosmicznego, zapnijcie pasy, bo możecie doświadczyć silnych turbulencji. Aby podróżować z Jowisza na Marsa, będziecie musieli przedrzeć się przez pas planetoid. Jeśli martwicie się, że wasz statek na coś wpadnie, bez obaw. Asteroidy oddalone są od siebie o 480 tysięcy kilometrów. Zatrzymajmy się na Ceres, jedynej planecie karłowatej w pasie asteroid. Dzięki tutejszej grawitacji poczujecie się tutaj jak siłacze. A może poćwiczycie rzucanie kłodą? W sporcie tym należy jak najdalej rzucić kłodą, która może mierzyć nawet 6 metrów. Tutaj 80-kilowy kij waży 2 kg, czyli w zasadzie tyle, ile melon. Gotowi na zawody w rzucaniu kłodą na Ceres? Woohoo! W końcu Mars. Pamiętacie, że zawsze chcieliście spróbować stania na rękach? Oto miejsce, w którym możecie to zrobić. Grawitacja Marsa jest około 2,5 raza słabsza niż na Ziemi, co oznacza, że prawdopodobnie bez żadnych trudności będziecie w stanie podnieść ciężar własnego ciała. Ponieważ ludzie planują terraformację Marsa, otwarcie siłowni nie brzmi jak zły pomysł, prawda? Pasażerowie i członkowie załogi, zaczynamy schodzić na Phobosa. To jeden z księżyców Marsa. Grawitacja jest tu niewiarygodnie słaba. Jeśli zawsze marzyliście o nadludzkiej sile, to miejsce dla was. Można tu na przykład uprawiać gimnastykę artystyczną. Zacznijcie od robienia gwiazd, a następnie przejdźcie do sztuczek wykonywanych w powietrzu. Na Phobosie możecie błyskawicznie zacząć wykonywać potrójne salta. Ha, spójrzcie! Na horyzoncie wkrótce pojawi się Ziemia. Z tej perspektywy wygląda majestatycznie. Ale nie zatrzymamy się tam teraz. Zamiast tego odwiedzimy siostrę Ziemi, Wenus. Ma ona prawie taką samą masę jak Ziemia, co oznacza, że planety te mają podobną grawitację. Ziemianie nie mogą przeżyć na powierzchni Wenus z powodu dużej ilości amoniaku w atmosferze. Ale wyobraźmy sobie, że moglibyśmy tam uprawiać jakieś sporty na wolnym powietrzu. Czy macie ochotę spróbować piłki nożnej w dmuchanych kulach? Wystarczy, że wejdziecie do gigantycznej dmuchanej piłki i zaczniecie wpadać na innych graczy. Ludzie grają w to na Ziemi. Na Wenus z jej nieco słabszą grawitacją może być trochę łatwiej, ale i tak musicie wziąć pod uwagę, że będziecie mieli na sobie 11-kilogramową kamizelkę w kształcie kuli. Będziecie wyglądać trochę jak chomiki. Nie wspominając o tym, że ten strój ogranicza ręce i nogi. To wyzwanie, ale dla mnie brzmi zabawnie. Lecimy dalej. Lądując na słonecznej stronie Merkurego doświadczycie temperatur rzędu 426 stopni Celsjusza. Jeśli po kosmicznym treningu czujecie się zmęczeni, relaksująca parowa sauna będzie właśnie tym, czego potrzebujecie. W ten sposób, zanim dotrzecie na kolejną planetę, poczujecie się jak nowonarodzeni.
Podlecimy tak blisko Słońca, jak to tylko możliwe, abyście mogli poczuć jego grawitację. Masa Słońca jest ogromna, ponad 333 tysiące razy większa od masy Ziemi, a grawitacja jest tu niezwykle silna. Gdyby udało wam się stanąć na powierzchni Słońca, mielibyście problem z podniesieniem czegoś tak lekkiego jak butelka wody. Mówicie, że za gorąco? Pewnie gdybyśmy przylecieli tu w nocy, byłoby chłodniej. <laughs> Tylko żartowałem. W drodze powrotnej do domu zatrzymamy się przy Księżycu. Mam na myśli naszego naturalnego satelitę. Chodzenie po powierzchni Księżyca przypomina raczej skakanie. Będziecie mogli tak skakać aż na 10 metrów, więc co powiecie na parkour? Jeśli gracie w koszykówkę, zdobycie punktu będzie bardzo trudne, ale wtedy możecie skoczyć wyżej niż obręcz i zrobić epicki wrzut. A co z baseballem? Gdy rzucicie piłkę do góry, prawdopodobnie nigdy więcej jej nie zobaczycie. W końcu lądujemy na Ziemi. Wybaczcie, że was rozczaruję, ale nie wrócicie z żadną nadludzką siłą. W kosmosie nie podnieślibyście słonia bez pomocy słabej grawitacji. To była jednak